Mili Państwo, zdmuchuję piankę w Światowym Dniu Piwa i Piwowara, który rozlał się po całym świecie, trafiając do ponad 50 krajów. Dodajmy skromnie, że piwo to najczęściej spożywany na świecie alkohol i trzeci najpopularniejszy napój zaraz po wodzie i po herbacie. Z tym, że z celebracjami wypadałoby zaczekać na porę zwaną umownie po godzinach. Prasa niby historyczna, ale cytujemy tylko te doniesienia, które równie dobrze mogłyby się ukazać wczoraj. Czytamy mianowicie Goniec Wielkopolski, najstarszy i najtańszy niezależny dziennik demokratyczny z roku 1932, a tu nagłówki krzyczą: paralityk odzyskał władzę w członkach i zemścił się na wiarołomnej żonie. Czy ten cudownie ozdrowiały mężczyzna dokonał jeszcze jakichś innych rzeczy w swoim życiu? Gazeta niestety nie podaje. Znakomity lekarz zamordował żonę, czytamy na sąsiedniej stronicy. Dlaczego gazeta krzyczy, że lekarz, a czy miałby się w tym względzie różnić od innych znakomitych zawodów jak hydraulik, robotnik tartaczny, czy nie przymierzając felietonista radiowy? I prasowe doniesienie z zagranicy. Inżynier Polak, wynalazca aparatu przerabiającego ziemię na złoto, aresztowany we Francji pod zarzutem oszustwa. O, to rozumiem. To jest informacja rzetelna, dopowiedziana do kropki. Znaczy, że przerabianie ziemi na złoto to jednak było mimo wszystko oszustwo, bo przecież ów inżynier Polak mógłby zostać na ziemi francuskiej aresztowany na przykład za drobną kradzież sklepową, a jego cudowny aparat mógłby dalej, jak gdyby nigdy nic, przerabiać tę ziemię francuską na złoto i nikomu by to nie przeszkadzało. Historia. 6 sierpnia w historii był jednym z tych dni, w trakcie których dochodzi do wydarzeń przełomowych, choć ludzkość nie ma o tym zielonego pojęcia. Na razie. Tego bowiem dnia w roku 1991 brytyjski naukowiec Sir Tim Berners-Lee publikuje swój pomysł na powstanie w internecie czegoś, co nazwał World Wide Web, w skrócie WWW, czyli ogólnoświatowej sieci komputerowej. Ten wynalazek w obrębie internetu już istniał i początkowo miał pomagać tylko naukowcom, którzy nad tym samym problemem pracowali w różnych miejscach świata po to, by mogli wymieniać się doświadczeniami na prawach hipertekstu właśnie przez sieć odnośników. A 6 sierpnia 1991 roku ten pomysł zostaje otwarty na całą społeczność internetową, wychodzi poza opłotki środowisk naukowych i tak już zostało do dziś. No i w ten sposób całkiem niechcący zainstalowaliśmy sobie też cywilizacyjną zmorę pod nazwą siedzenie w internecie, czyli marnotrawienie czasu na skakaniu od jednej witryny do następnej, często jeszcze głupszej niż poprzednia, o ile to w ogóle możliwe. Ale ostatecznie, cóż to szkodzi się przekonać. Klikał internetowy maniak Wiesław Kot.